Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest dziewięćdziesiąty trzeci dzień ogólnonarodowej kwarantanny Wielkiej Brytanii. No już to odmrożenie widać coraz bardziej. Dzisiaj jest środa, dwudziesty czwarty dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Ostatni vlog był w osiemdziesiątym ósmym dniu w piątek. Od tego czasu niedużo się zmieniło. No, pogoda bardzo, bardzo się poprawiła. W tej chwili jest dziesiąta rano, nawet przed dziesiątą rano, natomiast mamy już dwadzieścia sześć stopni. Jest po prostu upał, przepiękna pogoda właściwie od, od wczoraj. Jak widzicie, moi drodzy, pogoda nadal przepiękna. Teraz wjeżdżamy do starego Windsoru, Old Windsor. Już kilka razy tutaj przejeżdżaliśmy. W tej chwili jest godzina dwunasta w południe, właściwie dokładnie dziesięć po dwunastej. Pogoda przepiękna, jak już mówiłem, w tej chwili na zewnątrz trzydzieści stopni. Upał, trochę może słońce nam przeszkadzać tutaj w nagrywaniu, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Tak krótko, co chciałem powiedzieć dzisiaj, w ciągu tych kilku dni, jakieś informacje z tych dni. Jeżeli chodzi o Polskę, no to mamy do czynienia z kolejnymi zmianami w kodeksie karnym, które zostały ukryte w czwartej odsłonie tarczy antykryzysowej w Polsce. No, zmiany w kodeksie karnym chyba powinny odbywać się w trochę innym trybie, takie jest moje zdanie. Poza tym to już czwarta tarcza i w każdej z nich są przemycane właśnie jakieś zmiany całkowicie niezwiązane z sytuacją, z gospodarką. I jeżeli one pozostaną, to mogą w przyszłości być stosowane do no, nawet różnych represji. Tutaj odsyłam Was do, do internetu. Dużo można znaleźć informacji na ten temat. Nasuwa się na pewno pytanie, czy głównym celem w ogóle tych tarcz jest pomoc ludziom, czy, hmm, czy może nawet jakaś zamaskowana zmiana niewygodnych dla rządu przepisów? Nie wiem, trudno jest to powiedzieć, ale takie pytania się nasuwają, dlatego że epidemia odejdzie, pomoc finansowa ustanie, no a przepisy zaostrzone prawdopodobnie zostaną, tak jak już to było w wielu państwach wcześniej przy okazji najróżniejszych wydarzeń.
Tutaj właśnie w centrum ekranu w tej chwili macie, no, po prawej stronie, nawet przejedziemy tutaj przez ten parking, ten pub sieci Harvester. Puby, restauracje nadal są jeszcze nieczynne. No w ciągu kilku dni ma się to zmienić, ale zobaczymy. Właściwie no już decyzje niby zostały podjęte, ale jeszcze dokładnie nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Cóż, tak przy okazji to już chyba dla wszystkich jest jasne, że w całej Europie, no i nie tylko w Europie, rynek pracy się gwałtownie zmienił, co jest ciekawe. Zmienił się z rynku pracownika na rynek pracodawcy. Można tak powiedzieć śmiało, teraz to pracodawcy będą dyktować warunki. Hmm. Cóż, majstersztyk. Tego nikt nie byłby w stanie zrobić tak naprawdę żadnymi prawnymi ani ekonomicznymi metodami. Hmm. A wirus to zrobił. I to zrobił to w kilkadziesiąt dni. I to jest fakt. I to jest, moi drodzy, fakt. W tej chwili wyjeżdżamy w prawo, trochę jest tutaj problem z wyjazdem. Przed nami Tamiza. W tej chwili tego nie widzicie, ale jak będę skręcał w prawo, będziecie mieli okazję zobaczyć. No już trudno wyjechać, ruch jest coraz większy, to o tym wam wielokrotnie mówiłem. No szczerze mówiąc nie było to łatwe, ale wreszcie udaje się wyjechać. O, właśnie w tej chwili widzicie Tamizę, tutaj po lewej stronie. Będziemy trochę wzdłuż niej przez chwilę jechać. I tak nasunął mi się jeszcze jeden fakt, po, ponieważ powoli zaczynają być dostępne różne statystyki dotyczące grypy, ale mam tu na myśli zwykłą gry, grypę i co się okazuje? Otóż w porównaniu, po porównaniu <clears throat> kilku ostatnich lat, jeżeli chodzi o wzrost zachorowań na zwykłą grypę właśnie w okresie wiosennym, te wykresy w poprzednich latach się praktycznie pokrywają. Hmm. Tylko nie w tym roku. I to jest ciekawe. W tym roku mamy, z tego co możemy już znaleźć, mamy znaczny spadek zachorowań na zwykłą grypę w okresie wiosennym w porównaniu do poprzednich lat. No do tego dochodzi coraz więcej sygnałów od wirusologów oraz lekarzy kwestionujących jakość testów, szczególnie tych testów, które są stosowane w Polsce. No cóż, bez komentarza.
No i moi drodzy, jest godzina prawie siedemnasta, dokładnie za pięć siedemnasta jesteśmy przy lokalnym centrum handlowym. Jak widzicie, parking jest pełny. Już kiedyś tutaj przyjeżdżałem, chciałem wam pokazać, wszędzie pełno. I tak podsumowując, co chciałbym wam jeszcze powiedzieć z tych kilku dni minionych weekendu, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię. No to podobno automaty z maseczkami pojawiły się w Londynie. Ja osobiście jeszcze nie widziałem. E, tylko przypominam, że na dzień dzisiejszy obowiązuje obowiązek noszenia maseczek tylko w środkach transportu publicznego. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Na dzień dzisiejszy co jeszcze? No dzisiaj podobno mm, pojawiła się dzisiaj informacja, że pierwszy ochotnik otrzymał w Wielkiej Brytanii szczepionkę. E, odbyło się to pod nadzorem naukowców z Imperial College London. E, był to jeden pierwszy z jeden z tysiąca ochotników, którzy zgłosili się do tego mm, programu. E, w weekend w Londynie, no, ponieważ odbyły się znowu zamieszki, manifestacje, stu aresztowanych. Taki jest bilans na, na tą chwilę podsumowujący weekend. No zamieszki, dla przypomnienia tylko mówię, że zamieszki na tle, mm, zamieszki te były po, po, to są cały czas te protesty i zamieszki po zamordowaniu przez ym, czarnoskórego Amerykanina przez y, policjanta w, mm, w U S A. Natomiast posłowie brytyjskiego parlamentu pracują nad ustawą, rozpoczęli już pracę nad ustawą, która zwiększa karę za niszczenie pomników ku czci poległych i pomordowanych w czasie wojen. Postulują, posłowie postulują zwiększenie tej kary z sześciu miesięcy, jak jest obecnie, maksymalnie sześciu miesięcy, do dziesięciu lat. No jest to właśnie owoc tych, tych zamieszek, podczas których są niszczone i dewastowane najróżniejsze pomniki, łącznie z pomnikiem Churchilla. No cóż, to będzie chyba na dzisiaj wszystko i właściwie no zostało siedem dni, tak jak temat tego filmu, zostało siedem dni, jeszcze siedem dni będę coś nagrywał i myślę, że, że to starczy. Będzie to setny dzień, czyli jeszcze pozostało nam siedem dni i zobaczymy, co będzie dalej.
I tak jeszcze dla uzupełnienia, co mi się przypomniało, no to dwa dni temu minęło trzynaście tygodni tego lockdownu, czyli trzynaście tygodni e, już trwa coś, co na początku wszyscy myśleli, że będzie trwało dwa tygodnie, może trzy tygodnie maksymalnie, a trwa nadal oczywiście w już bardzo ograniczonym stopniu, ale oficjalnie nadal istnieje i wiele, wiele, wiele tych ograniczeń jeszcze jest aktualnych. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Łapka w górę i krótki komentarz pod filmem są zawsze mile widziane. Oczywiście zachęcam Cię do udostępniania moich filmów na wszystkich mediach społecznościowych oraz do obserwowania profilu na Instagramie, profil o nazwie Acuteish. Link znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj mój kanał, proszę. Pamiętaj też o włączeniu dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach. Teraz w lewym górnym rogu możesz kliknąć pierwszy film z tej serii, natomiast w lewym dolnym rogu znajdziesz mój ostatni film. Zapraszam Cię do oglądania, udostępniania, komentowania i lajkowania.